Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Corle i zapraszam do kolejnej części przygód w grze Syberia 3, tym razem z goglami na oczach. Ruszamy do wesołego miasteczka. Ty kolega, co ty tu robisz bez gogli?
Nie martwi się, ja być blisko.
A chyba że tak. Czasem z tymi jukolami czuję się jak taka nauczycielka na wycieczce szkolnej. Każdy w swoją stronę, ogarnąć to wszystko nie sposób. Co to mamy?
Brak zasilania.
Brak zasilania. A, to takie jakby faza tutaj. Dobra. A tu możemy coś wcisnąć. Już na ten moment nie mam kompletnie pomysłu.
Niemożliwe.
Co to by mogło być? Widzę, że nasza koleżanka gdzieś przepiła zapałki, albo jak była nieprzytomna je zabrali. Może i dobrze. Niebezpieczna sprawa z nimi.
Może spróbujemy odholować kryształ za pomocą traktora. Tylko muszę się do niego dostać.
No dobra. To co? Skok? Mamy jeszcze kamerę. No, ładny sprzęt, <laughs> ładny. Rozumiem, wozi gość. A, tu chyba mam zejście. Gości do Luna Parku, do Wesołego Miasteczka w gruncie rzeczy, bo to może działało przez cały dzień. Ale my tu mamy zwiedzania. Lodołamacz pamiętny, pechowy.
Jak mam to niby naprawić? Jak?
To na kapitana najlepiej rozwiązać problem i Jukole zróbcie to.
Kirk miał rację. Nie możemy wypuścić strusi, póki drzwi ładowni otwierają się wprost do wody.
Zastanawiam mnie jeszcze pomysł, jak ewentualnie ogarnąć strusie, żeby się nie rozbiegły tu po mieście. No ale mamy Kerka przewodnika, to chyba on się tym by zajął. Na jego karku to by było. Trochę taki klimat Life is Strange, ta plaża, jeszcze wieloryby by się przydały. Możemy wejść? Możemy. Od razu kusiło, żeby zobaczyć, co tu słychać. O kurczę. No na powitanie. Ciekawa postać, w jeszcze ciekawszym stroju. Ale nie będę opowiadał o swoich skojarzeniach może. Hak. No to już coś jakby można było wrócić tam do nas. Widzę tu wszyscy. Oni mają maski gazowe na twarzach? Miał ciekawą wizję. No dobra. Ja dobrze widzę tutaj jakąś podróbę Oscara. Chociaż mam nadzieję, że jak umieścimy serce naszego przyjaciela z dawnych lat, to do nas powróci.
Oskar. Ach, to przecież głupie. Oskara przecież już tu nie ma, dobrze wiem. A wszystkie automaty są podobne.
Pani medalion. Serce. Wie pani. Jest w szczególnie dobrym stanie. I zawiera większość istotnych danych automatu XZ2000. Bo wszystko jest tam. W tym właśnie oto konkretnym modelu. Emocje i inteligencja to jeden moduł. A zatem nie powinien to być wielki problem, aby odzyskała pani kiedyś Oscara.
Może gdybym mogła...
No tak.
XZ2000. Oznaczenie modelu Oscara.
To się zgadza. Zastanawiam mnie tylko, chociaż tu jakiś klucz chyba będzie potrzebny. Bo serce <laughs> albo nóż, tak.
To nie działa.
Nie, tutaj będzie coś potrzebne jeszcze.
Zamknięte.
To idę. Jak zamknięte, to <laughs> nas nie interesuje. Ale nie, no tak precyzyjne serce, czy nie tak łatwo się montuje jak no... Chciałem powiedzieć, że pewnie też precyzyjna robota, no ale może z tym to jest jak na przykład z kartą graficzną, no. Samemu zmontować kartę graficzną to nie sposób, ale zamontować ją w PC-cie, no to czemu nie? Dobra, mamy tam te kable czy coś, co nam skoczyło. Przypuszczam, że do Oscara jeszcze będzie okazja wrócić. A my teraz mamy się dostać do Baranur. Do wesołego miasteczka, na wesoło. Dobra, nie wiem do końca, jak ona chce to wykorzystać, ale... Znaczy hak, no czyli w sumie tak, chwyci hakiem, przyciągnie do siebie. Chyba że to bardziej do tego statku mamy hakiem pociągnąć go, żeby obrócił się. Tak? Nie, tak zdecydowanie nie. Dobra.
Panna Kate, pomocy chcieć?
O, to żeś szybko zadeklarował.
Tak. Podłączy pan ten przewód do kryształu? Może w ten sposób przywrócę zasilanie na terenie parku.
No dobra.
Okej, dziękuję za pańską pomoc, panie Borut.
Pan Borurbar. No dobra, przywróć zasilanie. Czyli, aha, czyli co, wracamy na kryształ? A możemy mu zaufać, że to podłączy, bo nie chciałbym znowu biegać po statku nie wiadomo ile czasu. Wierzymy, że tak. Okej, już bardzo dobrze pamiętam, gdzie to się przewraca.
Toż to pływająca elektrownia, cały czas się zastanawiałem. Dziękuję, kolego.
Co się stało?
Drut połączony, aha. Następny raz panna Kate ostrzegać, zanim robić czary.
O, tak mi przykro, panie Borut.
Dobrze, panna Kate. Bez problem, bo ród mocny jak mamuty.
No tak, <laughs> zostawić mu to. Miałeś tylko podłączyć. Ech, no wziął pewnie na język, spróbował. Przejścia dalej tu nie ma, jak rozumiem, ale teraz chyba brama będzie dostępna. Cały czas się też zastanawiałem zakres rozrywek, jakie uda nam się uruchomić z wykorzystaniem zasilania z naszego statku, ale to widzę, nie ma takiego problemu. <laughs> Wszystko działa. Lampy, bramy. Kurczę. Może jakaś łódź jądrowa w gruncie rzeczy, nie wiemy, na czym stoimy, na czym pływamy, czy też pływaliśmy. Nie, nie, do kolegi jeszcze wrócimy. Mam nadzieję, że znajdziemy odpowiednie rozwiązanie, czy też odpowiedni klucz, żeby zajrzeć do jego wnętrza. No a teraz chyba startujemy. A, jak to miło i przyjemnie. Najlepsze jest to, że tak miejsca, w których normalnie jest dużo ludzi, gdy nie ma żywej duszy, robią się naprawdę przerażające. No bo to tak, jak się wyjdzie do wielkiego ogrodu, jest się samemu, no to spoko. Aha. Ale już na przykład, będąc w działającym parku rozrywki, gdy nie ma tu żywej duszy, to już tak spoko nie jest. Chociaż to ma też swój urok. Okej, to chyba nic nie ma. Niektóre centra handlowe mają też kina, gdzie jak się pójdzie na dość późny seans, no to później przez to centrum trzeba wrócić do wyjścia. No i wtedy jak tej żywej duszy nie ma, po jakimś horrorze, po takim centrum przechadzka, to ma swoje plusy, nawet lepsze niż sam film niejednokrotnie. Dobra, koleżanka, gdzieś ty się tam zgubiła. O, jest. Czyżby barek?
Dobra, szukaj czegoś takiego bez takiego czegoś, albo z takim czymś, czyli takim krzyżem. Nie wiem, gdzie chodzimy, nie ma żadnego planu tego miejsca. Trochę czuję się jak w Falloutie, tam też Nuka World, o właśnie, te klimaty. Ło, kamerą szaleją. To, a, nie podchodź do krzeseł, tak? Grałaś w Preya nowego? To nie podchodź do krzeseł. <laughs> Może być ryzykownie. No dobra, szybkie zwiedzanie. Największy minus tej gry, że pewne motywy, czy też pewne miejsca odblokowują się dopiero po osiągnięciu, załóżmy, pewnego poziomu, czyli zakładam, że mamy najpierw połączyć się z tym całym ciągnikiem, traktorem, jakkolwiek ona to tam nazwała, a dopiero później ewentualnie zwiedzać ten Luna Park. No tyle świata, niech będzie Luna Park, żeby znaleźć kolejne elementy całej układanki. Niestety nie wszystko jest od razu dostępne. Więc idziemy na drugą stronę tego wesołego miasteczka. W sumie pole do popisu jest niewielkie, bo z prawej strony już nic nie ma, więc pozostaje nam iść tu. Ja chcę na łańcuchową, łańcuchowa. Ciekawe, czy to ma jeszcze takie wzięcie jak kiedyś. O, coś jakbym słyszał.
Całkiem zapchane.
No dobra, niewiele tu po nas w takim razie. No dobra, toaleta całkiem zapchana, więc szukamy czego innego. Przerażające to coś, ta <laughs> konstrukcja. Chyba że to właśnie wejście do Zamku Strachów. O.
Strefa skażenia.
No dobra, tu się kończy
Cały teren Baranur jest mocno napromieniowany. Nie możemy tamtędy iść.
nasza podróż. Chyba wszystko. Jak to dobrze, że nie chwyciło parku rozrywki. Ja patrzę, że nie za bardzo widzę jeszcze jakąkolwiek inną drogę, która by nas doprowadziła jakoś do statku. Chyba ze złej strony po prostu rozpocząłem naszą podróż. Tutaj jeszcze coś mamy, a jak najbardziej. Skusili nas tymi tam rozrywkami, a zapewne początek całej przygody jest tutaj. O, otóż to. Moment, moment. 15, 25, 40. 25, 25, 40. 1 tu. Nie wiem, czy to jest jakaś kolejność zwiedzania, czy kolejka, czy... Myślę, że to może być dość istotne, co tu widzimy. Jedynka na czerwono, dwójka ta wieża, trójka tu. Mam nadzieję, że dziewczyna zapamiętała to i nie będzie <laughs> trzeba tego wszystkiego jakoś wstukiwać, latać, biegać. Pod tym nie przejdziesz. Nie dość, że Preya nie grała, to i w Residenta pewnie nie gra. Tam jeszcze za moment wrócimy, tylko zobaczę, czy w warsztacie nic nie pominęliśmy.
Ktoś miał dziwne poczucie estetyki w tym parku rozrywki. Bardzo dziwne. Okej, o właśnie. Takie coś... Nie. To? Tak bardziej bym szukał takie coś z krzyżem i tak dalej. No dobra. Idziemy zobaczyć, co dalej w takim razie tutaj. Gdzie myśmy trafili? Chociaż może to jest droga do naszego statku i tego całego czegoś. O, moment. Co tu jest?
Powinnam dać radę odpiąć wagonik.
No to naprawiłaś. Dobra. A, rozumiem koncepcję. Ten wagonik prawdopodobnie blokował nam drogę. Nie wiem, czy naszego Borurbara jak poprosimy, to podczepi coś pod statek. O, tu drugi ten.
Kolejny zniszczony automat.
Oskarek.
Jeśli przypnę kryształ do tego dźwigu, może uda mi się go scholować. Przepraszam! Ale tu nie ma włącznika. No tak. Automat kontrolujący traktor musi być podłączony do części, która wygląda jak klucz Voralberga, żeby ruszyć. To genialne! Tyle, że potrzebuję teraz działającego automatu.
Chyba że to jest działko Gatlinga ustawione za plecami jeżdżącego, żeby czasem się nie buntował w pracy. Odpalaj. O. Ma klucz.
Co to takiego może być?
Kluczyk. Chętnie bym wrócił na plażę, zobaczyć. Zresztą zobaczymy, jak ten klucz wygląda. Może to jest element, który już dawno poszukiwaliśmy. Trochę się robi tego wszystkiego. Nadal to... A.
Że klucz do fabryki automatów. Lecimy tam. Ale najpierw zobaczymy może tę dziurę w płocie. Wydaje się dość interesująca dla nas. Tak, to wszystko kusi. Tu ktoś śpi? Halo? A nie, to tylko wejście do góry. Drabina. Do drabiny jeszcze wrócimy, zobaczymy. O, tak, step by step. Dasz radę. Dasz... No nie da rady. Czasami tak jest, że się chce, ale nie może. A czasami wystarczy odpowiednio stanąć i jest. Możemy się przejechać czy coś? Ze wszystkich rozrywek tylko ta nie działa. Dobra, drabiną do góry. Może dobrze, że nie winda, bo chyba nie miałbym odwagi jechać. O. O. Działa. Tylko teraz tak myślę, czy to dobrze, że już odpaliliśmy w tym momencie. Koniec jazdy, bo może trzeba coś tutaj jeszcze zepsuć.
Nic. Chyba czegoś brakuje.
Jedyne, co tu możemy wrzucić, to nasze koło zębate. I wio. Prawie. Być może to jakiś mechanizm, który pozwoli nie zatrzymywać się temu diabelskiemu urządzeniu. Tylko czy to nam jakoś coś w czymś pomoże? I kręci się dalej. O, <laughs> to się zmieniło. Dobra, ale zobaczymy na dole, bo może po prostu coś się na wagoniku pojawiło albo w ten deseń, no bo tak to nie wiem, czego jeszcze szukać. A znowu nie chciałbym za bardzo kręcić, no bo jak? Co tu mamy? Niestety, to szukamy innego miejsca, gdzie nasz klucz może zadziałać. No to wracając do punktu wyjścia, a w sumie też i wejścia, jest jeszcze jedna ścieżka, która była zaznaczona na mapie. I być może to nas doprowadzi do miejsca, gdzie wsadzimy kluczyk do dziurki. Choć niekoniecznie tak to wygląda.
Ten jest wciąż czytelny.
Mapa? A, karteczka. No dobra.
Ktoś naprawdę się postarał.
Jest ta dwójka. Mieliśmy gdzieś jedynkę oznaczoną, ale jedynka była na czerwono. Później ta trójka. Gdzieś, gdzie tam było te zawalone przejście. Dobra, zobaczmy, co nam skoczyło. Czy to coś, co możemy użyć, czy bardziej tylko lektura? Lektura. No dobra. Czytelne. Może powtórka z rozrywki.
Osobliwe nagromadzenie dat oraz prędkości wyrażonych w metrach na godzinę. Większość z nich jest przekreślona. Wpisom towarzyszą inicjały K i A, a także rzymskie cyfry 1 oraz 3. Wyglądają one na pobieżne analizy dotyczących zatrzymania poruszającego się obiektu w określonym punkcie. A, to by się jakoś tam łączyło z tym, tam 1, 2, 3, co mieliśmy wcześniej. A te usta to co? Tylko nadal nic tu nie mamy. Jedyny już pomysł, co zrobić z tym kluczykiem, to wrócić do naszego kolegi Oskara, do podróby Oskara i spróbować go tam użyć. No dobra, byłem już wszędzie. Jedyna opcja to rozwiązać jakoś tę zagadkę. Teraz wiemy, że prawdopodobnie chodzi o prędkości, tylko te czerwone znaki nie do końca mi pasują. Jeszcze widziałem, jak tu wchodziliśmy. Taka skrzynka się aktywowała. A, no tak, taka skrzynka. Lubię tę grę. Aj, lubię. Przekręciłaś kluczyk? Tak, to musi być dbałość o szczegóły, nie ma tak, że... O. A może?
Narzędzia Voralberga. Idealne do naprawy automatów.
No to na koniec się zabawimy, przynajmniej na automatach. Kurczę, może coś jeszcze ugramy, <laughs> wygramy. O, jeszcze zbierasz? Zbieraj, zbieraj. To wszystko, czy jeszcze coś dla nas?
Narzędzia Voralberga.
Dobra.
Idealne do naprawy automatów.
To idziemy poszukać automatów, chociaż no... Chyba już wiem, do czego to służy. Aha, jak z dziećmi.
Kirk, co tu robisz?
Skoro udało ci się zbadać teren i nic ci się nie stało, pozwoliłem Jukolom zejść na brzeg. Musisz coś zobaczyć, Kate Walker.
O co chodzi? Coś ważnego?
No, panna Kate Walker, przyjść, dobra? Pod ten cuchnący asfalt być święta ścieżka wędrówka. Panna Kate Walker musi śpieszyć i przyprowadzić strusie i Jukole iść tędy.
Posłuchaj. Wiem, że szanujecie tradycje i chcecie postępować zgodnie ze swoimi zwyczajami. Ale przeprowadzenie karawany tą drogą to jednak szaleństwo. Ta ścieżka jest całkowicie skażona.
Ecie pecie, panna Kate Walker. Taka być wola duchów. Panna Kate widzieć straszne rzeczy, gdy Jukole sprzeciwiać się duchom.
Ale...
Nasza szamanka jest uparta jak osioł, Kate Walker. Sądzisz, że jest też inna trasa?
nie wiem. W tej chwili koncentruję się przede wszystkim na kwestii naprawy automatu i holowania statku. Gdy skończę, poszukam dla nas nowej drogi. Na razie zostańcie w bezpiecznym miejscu i uważajcie. Okej?
To szamanka wymyśliła, jakbyśmy szukali
Śpiesz się, Kate Walker. Nasi prześladowcy nie dają nam chwili wytchnienia.
Wędrówka musi zostać wznowiona.
najbardziej skażonej drogi w całym Baranor, no to pewnie właśnie szamanka ją obrała. <laughs> No tak. Jeszcze tylko patrzę jak na tej łańcuchowej, tak, o tego mi chodziło na dole, <laughs> jak to sobie siedzą i się bawią. No tylko na tych wagonikach, znaczy wagonikach, na tych ławeczkach brakuje, żeby sobie jeszcze jeździli. No ładnie, Jukole, ładnie, impreza na całego. Wracamy do naszego automatu. Nie zdziwiłbym się, jakby już nikt nie pilnował nawet tych całych strusi. Wesołe miasteczko, najważniejsze. Dobra, ale wiemy, co tu można dopasować. Przejdziemy teraz testy psychologiczne. No nie. Trzeba go zaliczyć. I... O. Tyle Ważne, że działa. No dobra.
Nie działa.
Czyli jednak taki PCI te sprawy. No. A, prawie. No rozumiem, możemy to połączyć. Dość brutalnie to wygląda w gruncie rzeczy. Kolego, koleżanka w sumie. Nie za bardzo chcę to tu wejść. Może trzeba najpierw tak otworzyć z jednej i z drugiej strony. Jakoś musi to, no chyba, że na odwrót. To w to nie. A pochwaliłem ich za <laughs> wciskanie tych rzeczy, że to taka interakcja, ale nie do końca to działa. Spróbuję jakoś się z tym dogadać. A, już rozumiem, jak to działa. Czyli nie wkładamy tego jak na początku sami do końca, tylko tak lekko wystające. O, bach. I odpalamy. A jeszcze kluczyk. No tak, nie mogło być za prosto. Ale dobrze, że zaradna dziełcha zabrała ze sobą odpowiednie narzędzia i... Czekaj, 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 czekaj. Zostaw to. Starczy? Tak, bo to nieprosta sprawa tym kręcić. Okej. Rozumiem, że to na później. W sumie być może będzie trzeba zamknąć. O!
Pamiętam te blokady. Zdjęcie ich aktywuje wszystkie z wynalazków Hansa. Och, teraz muszę znaleźć właściwy klucz. Co to było?